Tu są kraina wina i miłości.
Tak ją zapamiętałem.
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina trzy Krew i Wino. Witajcie, moi drodzy. E, dobrze, e, słuchajcie, cóż tu ostatnio e, działaliśmy, mianowicie e, okazało się, że e, wino e, Sangreal, jedna beczka, została sprzedana jakimś dziwnym typom e, przez kolesia, który zarządzał tą winnicą, e, która produkowała to. E, no i słuchajcie, dowiedzieliśmy się, że za tym wszystkim stoi jakiś tajemniczy koleś zwany Cintryjczykiem. My obecnie znajdujemy się przy budynku garnizonu w dzielnicy portowej Bokle, tak więc słuchajcie, ruszajmy pogadać z Anną Henriettą. No i zobaczymy, co się tutaj dowiemy ciekawego.
Jej miłość czeka na ciebie w środku.
Jesteś wreszcie. Jeszcze tylko Damien. Boję się, że coś mu się stało.
Kapitan wygląda na takiego, który potrafi o siebie zadbać.
Może i potrafi, ale ten Cintryjczyk to nie byle jaki przeciwnik. Udało mu się wykraść książęce wino sprzed nosa moich gwardzistów. Gdyby nie przypadek, nigdy byśmy się o tym nie dowiedzieli. A przede wszystkim to on wyznaczał wampirowi kolejne ofiary. Trzeba nie lada tupetu, żeby szantażować takiego potwora.
No, no właśnie. Hmm. No właśnie, może być to tylko pośrednik.
Wciąż nie wiemy, czy to Cintryjczyk stoi za porwaniem i szantażem. Mógł zajmować się tylko kradzieżą wina.
Nawet jeżeli tak było, to potem sprzedawał je szantażystom. Jak dla mnie to czyni go współwinnym.
Bez względu na to, czy to Cintryjczyk jest odpowiedzialny za te morderstwa, musimy go znaleźć. Nawet jeżeli nie jest to jego sprawka, to może wiedzieć, kim jest nasz szantażysta. Poza tym jest jeszcze jedna kwestia, równie ważna jak to, kto zlecił zabójstwa. Dlaczego to zrobił? Słyszysz? Ktoś idzie.
Co tak długo? Powinieneś tu być już kilka godzin temu.
Okazało się, że Cintryjczyk nie pracuje sam. Walczymy nie z jednym człowiekiem, a z całą grupą. Nasłał na nas kilku bandytów i wywiązała się walka. Jeden z gwardzistów ma złamaną rękę, a drugi strzaskane kolano. Będzie kuleć. Za twoją głowę, Wiedźminie. Też podobno wyznaczył niemałą nagrodę.
Hmm, jest to ktoś bardzo wpływowy. No właśnie.
Jestem przyzwyczajony. Nie pierwszy raz ktoś na mnie poluje.
No tak. Wyobrażam sobie. Sprawdziliśmy, kto wynajął ten magazyn portowy, do którego wcześniej wieziono wino. Okazało się, że najemcą był podstawiony żebrak. Znaleźliśmy go i przepytaliśmy. Tego mężczyznę, który zapłacił za wynajęcie magazynu, spotkał żebrząc pod bażanciarnią. Tam pomógł nam zwykły przypadek. Kelnerka przypomniała sobie, że niechcący wylała wino na szlachcica mówiącego z cintryjskim akcentem.
Jak wyglądał?
Podała rysopis, jakich wiele. Przystojny, przyzwoicie ubrany mężczyzna z brodą, żadnych znaków szczególnych. Właściwie równie dobrze to mógł być każdy. Ale na szczęście pamiętała, kim była jego towarzyszka. Cintryjczyk spotykał się z Cecylią Belante.
Z tą śpiewaczką? Słyszałam o niej, podobno jest bardzo utalentowana.
Z tą samą. Natychmiast udaliśmy się do jej domu. Cecylii nie było, ale przesłuchaliśmy jej służbę. Jedna z pokojówek twierdzi, że Cecylia ma się dziś wieczorem spotkać z cintryjskim szlachcicem. Zaprosiła go na przyjęcie organizowane przez Mandragorę.
Mandragorę? O co chodzi?
Co to za mandragora?
To klub, który zrzesza miejscowych artystów. Malarzy, rzeźbiarzy, ale też trubadurów i tancerki.
Nigdy o nim nie słyszałem.
Robią wokół niego otoczkę bardzo ekskluzywnej loży dla wybranych. Co jakiś czas urządzają przyjęcia, na które zapraszają tylko bogatych mecenasów. Zakładają maski balowe, a potem piją i flirtują.
Hmm, to ciekawe.
Wygląda na to, że jeżeli chcemy go dopaść, to musimy iść za nim na przyjęcie.
Wiedźminie, czytasz w moich myślach. Zbiorę ludzi i otoczymy miejsce spotkania. Mysz się nie prześliźnie.
Wykluczone. Jeżeli Cintryjczyk rzeczywiście ma ludzi w mieście, to może się zorientować i znowu nam ucieknie.
Racja. Musimy działać ostrożnie. Najlepiej będzie pójść tam i wtopić się w tłum.
Dokładnie tak zrobimy.
My? Wasza miłość.
My, to znaczy ja i Geralt. Pójdę z Wiedźminem. Przyda mu się moja pomoc.
Gdzie odbędzie się to przyjęcie?
Mandragora spotyka się zawsze w tym samym miejscu. W rezydencji na terenie Górnego Miasta. To bardzo elitarna okolica. Geralt, przebierz się w coś odpowiedniego i spotkajmy się w Górnym Mieście w zaułku Szalbierzy.
Coś odpowiedniego. Bez jaj. Eee. Dobra, gdzie my mamy się udać? Oj, sorry. Nie o to mi chodziło. Quen czasem lubi szaleć. Dobra, musimy tam pokuśtykać. Nie wiem, czy na koniu by nie było szybciej, ale no dobra, no ciśnijmy na razie. Ciekawe, że znowu hajsu na to wydam. O, czekajcie, coś tu się dzieje.
Nigdy się nie nauczycie.
Uła! Co to za kolesie są?
Hmm. Nie wyglądali na miejscowych. Damien miał rację. Rzeczywiście na mnie polują.
No, ale niedoczekanie ich.
Bohater tylko rzeźnik z Blaviken.
Co z tego, że rzeźnik z Blaviken?
Hejże, uspokójcie się.
Dobra, biegnijmy, biegnijmy. Ech. O, jeszcze trochę. Uhu, hu, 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 czekajcie, bo tu ciekawe. Dzień dobry, piękne panie. Szkoda, że nie można tutaj, wiecie, skorzystać z tych ulicznic. Dobra. Oczywiście można iść do burdelu, nic nie stoi na przeszkodzie. Kurde, daleko jeszcze?
Wszystko jest w porządku.
Dobra, tędy, jak każą tędy, to tędy, no. pięćdziesiąt pięć metrów.
Na rany lebiody. Wiedźmin.
To chyba będzie raczej spokój.
W żyłach tu są płynie S S.
O, coś mamy. Hmm.
Co my tu mamy? Tu jest jakiś pier.
Sacrebleu! Co za styl! No, widać, żeście z północy.
Słucham?
No dobra, dobra, tu nie ma co słuchać. Tu trzeba się przebierać. Bardzo proszę, zapraszam do mojego salonu.
Mam nadzieję, że księżna pokryje wszelkie koszta.
Żarty na bok. Pokaż, co masz w tej swojej szafie.
Ależ proszę uprzejmie.
Aj, dobra, co ja tu sam mogę kupić? Co to jest? Elegancki blukle dublet. Hmm. A raczej weźmy sobie tego. Te trzy stówy znowu wydać. Dobra, weźmy sobie to, to i to. Maskę wilka mam, nie? Tak, mam maskę wilka, pewnie. Dobra. Co my tu mamy? A, dobra, okej. Dobra.
Dzięki. Na razie to wszystko.
Okej.
Zawsze do usług.
Teraz tak, ubierzmy się w to. Pięknie on wygląda. I ubierzmy sobie maskę wilka. No właśnie. Okej, mamy się teraz spotkać z naszą Anną Henriettą. Dobra, gazu. Chociaż myślę, że tutaj się może płotka przydać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Taka, gdzie jesteś? Tu jest?
Dalej, Płotka, dalej!
Dobra, ruszajmy w takim razie. Dobra, nie mogę szybciej.
Nie myśl, że ci wszystko wolno.
A, trochę potrwa ta nasza podróż.
A nie dziwota, że to jego księżna wyzwała.
No, ale jeszcze jakieś... ile? sto metrów?
Tu jest Beauclair, a nie jakaś tam prowincja. Reginald Dobry powrócił!
Spokojnie.
Nie możecie tego przegapić.
A, to jest ten od jaj.
Kolega się zachowuje.
Reginald.
Kijem rzeki nie zawrócisz.
Boże, jak go musieli rodzice nie kochać, że go tak nazwali. Chyba jesteśmy na miejscu.
Spóźnia się. Czemu mnie to nie dziwi?
Hmm. No i co? O, przybyła.
No proszę. Nie przypuszczałam, że masz takie wyczucie stylu. No, Geralt, wyglądasz naprawdę nieźle. I nawet masz maskę. Tylko nie taką jak trzeba.
Hmm.
Że co?
Członkowie Mandragory noszą trochę inne. Przyniosłam ci jedną. Masz, załóż ją.
No bez jaj, taka jakaś beznadziejna.
Dlaczego noszą te maski?
Pewnie myślą, że to takie romantycznie tajemnicze. Ale prawda jest taka, że dzięki temu trudniej poznać, kto po pijanemu podszczypuje młode artystki.
Hmm. No cóż, coś w tym jest.
Chodźmy. Przyjęcie na pewno już trwa.
Mhm. Dobrze, że schowałeś broń. Inaczej na pewno by nas nie wpuścili.
Powiem szczerze, Anna Henrietta troszkę mi przypomina Triss z wyglądu. Może nie jakie ma te loki takie, ale w tej wersji powiem szczerze całkiem
Masz jakiś pomysł, jak znaleźć tego Cintryjczyka?
trisowata.
Musimy uważać, żeby go nie spłoszyć. Lepiej pytać o jego partnerkę, Cecylię. To nie wzbudzi podejrzeń. Znajdziemy ją, to znajdziemy też jego. Zwłaszcza, że on może się nas spodziewać.
Co masz na myśli?
W mieście natknąłem się na jego zbirów. Polowali na mnie.
Tak, masz rację. Musimy być ostrożni. Chodź, nasza kolej.
No dobra.
Szanowna pani, łaskawy panie, mam niebywałą przyjemność powitać was na przyjęciu Mandragory. Dzisiejszego wieczoru szczególnej waszej uwadze polecam widowiska przygotowane przez artystów naszej społeczności.
Okej. A co to za widowiska?
Opowiesz nam o tych widowiskach?
Dzisiejszego wieczoru Mandragora ma zaszczyt przedstawić trzy wspaniałe pokazy. Pierwszym z nich był koncert wyśmienitej Cecylii Belante, śpiewaczki o głosie szlachetnym niczym diament. Niestety, jej występ już się skończył.
Szkoda. Bardzo chcieliśmy posłuchać.
Na szczęście zdążyliście na pokaz wielkiego Kalestiego, mistrza iluzji wizualnej. Przyjechał do nas aż z dalekiego Ofiru.
Iluzja wizualna, ciekawe. Kim jest trzeci artysta?
Trzeci i czwarty, bo jest ich dwóch. Mowa o braciach Tuwena, prezentujących swój najnowszy mimodram.
Hmm, ciekawe. Szukamy Cecylii.
Bardzo zależy nam na tym, żeby spotkać dzisiaj Cecylię Bellante.
Należą państwo do jej wielbicieli? Na pewno będzie dziś nie jedna okazja, żeby z nią porozmawiać.
W tym tłumie niełatwo będzie ją znaleźć. Może mógłbyś nam trochę pomóc?
Hmm, nie wiem, gdzie jest teraz, ale wiem, jak ją znaleźć.
Słuchamy.
Szukajcie kowirskiej orchidei.
To znaczy?
Cecylia ma ją wplecioną we włosy. Po orchidei poznacie ją bez trudu.
Dobra, szukamy baby z kwiatkiem we włosach.
Proszę, proszę. A Jaskier zawsze mi mówił, że artyści klepią biedę.
Hmm. No właśnie.
Ta rezydencja nie należy do żadnego z nich. Oni są tutaj tylko gośćmi. Właścicielką rezydencji jest Oriana. Patrz, to ona, tam na balkonie.
Widzę ją. Nie nosi maski?
To byłoby bezcelowe. I tak wszyscy wiedzą, że to ona.
Poszukajmy Cecylii. Jeżeli znajdziemy ją, to znajdziemy też Cintryjczyka.
No dobra. Cintryjczyku, Cintryjczyku, gdzie jesteś? Sprawdźmy. Mają wziąć udział w atrakcjach na przyjęciu? Co tu jest?
Śmiało, Geralt. Namaluj obraz.
Co my tu mamy zrobić?
Wystarczy rzucić w płótno kulami z farbą.
Dobra, no.
Państwa, ujawniła się kolejna artystyczna dusza.
Proszę, proszę. Ty i sztuka nowoczesna?
Dobra.
Wybrał żółty?
Hm.
Oczywiście, że tak. Transgresja w najczystszej formie.
No bez jaj. Co my tu mamy za kulę jeszcze? Takie se wezmę. Dobra, rzucajmy.
Ależ krwisty czerwony.
No.
Pełne zmysłowe usta. Jeżeli znudzą się panu te kolory, można wyrzucić je do wiatru.
Takie se wezmę. A se tu coś namalujemy, patrzcie.
Fiolet, szlachetny kolor.
Cudowny. Jak niebo na wiosnę.
Albo głęboko skrywany lęk przed bliskością.
<laughs> Słyszycie, to ktoś z tyłu interpretuje mój obraz.
Tak.
Cóż za zieleń. Zupełnie jak pole winorośli.
Rzucaj to, panie. Dobra, chyba więcej nic nie ma.
Nie no, jeszcze gdzieś coś muszę mieć.
Chodź, sprawdzimy w lożach.
Ej, no chcę dokończyć.
O, już koniec.
No.
Pozwólcie państwo, że dokonam interpretacji.
O, posłuchajmy.
W mojej ocenie obraz przedstawia dualizm duszy, ciągłą walkę dobra ze złem i bunt.
O tak, to cały on. Walka dobra ze złem. Dualizm człowieka.
I bunt.
Dobra, super. Co tu jest jeszcze za atrakcje? Nie wiem, gdzie mnie ten...
Wyjątkowo.
Może gdzieś u góry coś jest.
Szkoda, że przyszedł z partnerką.
Przypominam ci, że ty też nie przyszłaś sama.
Nudzisz się tu. To metafora nieustannej walki o
O co tu chodzi? Co tu się dzieje? Czy ja coś tu mogę?
Jak nie mogą się dogadać, to trzeba liczyć.
Uważajcie na siebie.
Nieustanna walka.
Dobra, zajmijmy się naszym zadaniem, bo nie przyszliśmy się tutaj bawić. Bynajmniej obrazek rzek namalował. Co to jest tutaj za koleś?
Pozdrawiam, pozdrawiam.
No siema. Dobra, ciśnijmy tutaj.
Mój zleceniodawca za to ręczy. Poza...
Proszę wyjść. To prywatna loża.
Sorry, sorry. Tu gdzieś jest.
To nie Cecylia powinna dzisiaj występować, tylko ty. Jesteśmy za... Chcemy zostać sami. Proszę wyjść.
Okej, są jakieś prywatne loże tutaj. A se tutaj tak bawiłem się. Dobra, kurde, no co, to, co ja tutaj mam robić, no?
Ale czy to na...
Tu jest zamknięte. Przeszukaj loże.
Wszyscy o tym rozprawiają. Cztery płótna de... Proszę zostawić nas samych. Proszę wyjść. To prywatna loża.
Dobra, już se idę, koleś, no.
To nie Cecylia powinna dzisiaj występować, tylko ty. Cóż, jesteśmy zajęci.
Cholera, ja tu nic nie widzę, no.
Skandal. To nie Cecylia.
A, bo tutaj są też loże przecież.
Przypominam ci, że ty też nie przyszłaś sama.
Co tu mamy?
Pretensjonalny.
Jakiś fragment sztuki.
Wszystko mogli powiedzieć, ale pretensjonalny? Tyle czasu pracowałem nad tym melodramem.
Dobra, nic tu nie ma. Idziemy tu. U, coś tu się chyba podziało. Ktoś tu się chyba upił. Straszny chaos, słuchajcie, na tej minimapie jest. Strasznie dużo znaczników.
Popatrz, lampiony. Podobno ich puszczanie przynosi szczęście.
Dobra.
Niech będzie. Spróbujmy.
<laughs> Nie sądziłam, że wierzysz w takie rzeczy.
Ja se popuszczam te balony, czemu nie? Czy lampiony, przepraszam.
Słucham?
No. I pięknie.
Jest równo?
Super.
A co jeżeli nie przyjdzie?
O, tu coś mamy. Jakiś ochroniarz.
Przykro. Wstęp tylko dla artystów Mandragory i ich gości.
Tędy chyba nic nie zrobię. Kurde, no nie wiem, gdzie mam iść, no.
Jest równo? Bo...
Szukajmy dalej tych lóż.
Czy to na pewno...
Dobra, coś tam sobie wziąłem.
Trzeba wielkiej precyzji, wyzwolić delikatność.
Cholera.
Absynt.
O.
Trunek artystów.
No, w sumie racja.
Uważaj, on naprawdę mocno uderza do głowy.
Wow.
Jestem odporny na używki.
Przypominam ci, że ty też nie przyszłaś sama.
Dobra, czekajcie, co my tu mamy? No, trzeba będzie te wszystkie atrakcje tutaj zaliczyć.
Po... Dzień dobry, witaj, Wiedźminie.
O, czekajcie. Co ja z nimi tu mogę? I wziąłem w te przeciąganie niby liny. Olać to. Gdzie tu są, kurna, jeszcze te loże? Tu jest zamknięte. A tu nikogo nie ma. Hmm, tu nic nie ma.
Tego stypendium.
Czy tu się wadzą, czy coś?
Sama rozumiesz, że mamy bardzo wiele.
Tu po drugiej s-
Popatrz na tego maga. Chyba rzuca jakiś czar.
Mhm. Zobaczmy.
A, tu jest ten wielki iluzjonista. Dobra, srać go.
Bla, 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 awangarda, strawangarda. A chodzi tylko o dwie rzeczy. Pieniądze i dupczenie.
No, wiesz, tylko o to chodzi w życiu.
Pretensjonalny.
Tylko pieniądze i dupczenie tak naprawdę. Kurna, no co ja tutaj mam zrobić? No nie widzę nic.
Ah, przepiękne.
Może tu coś.
Tak pędzisz, białowłosy.
Te delfiny. To nie jest zwykła iluzja. On jest prawdziwym artystą.
No, spoko.
Mm. Robi wrażenie.
Przypominam ci,
O, tutaj coś może będzie. Chyba znaleźliśmy to miejsce. Ale żem tu nabłądził?
To to jakiś malarz jest? A, takie rzeczy on tu maluje fajne.
Nie przeszkadzać, nie przeszkadzać!
Mhm. Kwiat się zgadza.
Oczywiście, że się zgadza. Z tym typem karnacji orchidea tworzy wspaniałą kompozycję.
Mamy sprawę do twojej modelki. To zajmie tylko chwilę.
A do mnie?
Nie ruszać się! Możecie rozmawiać, ale proszę się nie ruszać.
Hmm, piękny portret, moja droga.
No, no, ten portret robi wrażenie.
Poznaję ten styl. Przecież to Dorian Villes.
Łaskawa pani słyszała o mnie?
Ja y, y, słyszałam, że sama Anna Henrietta chciała zlecić ci wykonanie swojego portretu.
Swego czasu odezwał się nawet do mnie pałacowy szambelan. Ale niestety odrzucił moje warunki.
Co poszło nie tak?
Kiedy dowiedział się, że maluję wyłącznie akty, zerwał wszelkie rozmowy. Mówił, że nawet nie będzie obrażał jaśnie oświeconej tą propozycją. Zawsze chciałem ją namalować. Taka strata.
Myślę, że jeszcze będziesz miał okazję.
Hmm. O, słuchajcie, Anna Henrietta coraz bardziej mi się podoba.
Przyszliśmy tutaj specjalnie po to, żeby się z tobą spotkać.
Z, ze mną? Ale dlaczego?
Chcemy spytać się o cintryjskiego szlachcica, z którym tu przyszłaś.
Cintryjskiego szlachcica? A, ty myślisz, że ja jestem Cecylią.
Musiała mnie zmylić ta orchidea.
Mówiłem, nie ruszać się!
Na koniec występu Cecylia rzuciła ten kwiat w tłum. Ja go tylko złapałam. Ym, ale widziałam tego szlachcica, o którym mówisz.
Bardzo chcemy z nim porozmawiać. Jak on wyglądał?
Jak wielu tutaj. Wysoki brunet w masce.
Wiesz, gdzie on jest teraz?
Cecylia dostała od niego niewielki podarunek. Pudełko miało kształt serca. Później razem poszli w stronę stołów z poczęstunkiem.
Bardzo państwa proszę, no przecież tak się nie da pracować! Zostawcie nas samych.
No dobra, kolego.